Każdy pracodawca na podstawie artykułu 149 Kodeksu pracy musi prowadzić ewidencję czasu pracy i ten mały, i ten największy. Jest to obowiązek. I część danych będzie wynikała na przykład z rejestratorów czasu pracy, część danych będzie wynikać z listy obecności, ale każdy z tych danych musi być właściwie zaewidencjonowane, opisane i wyjaśnione, także żeby umieścić to na liście płac. I na liście płac są umieszczone te elementy, które wpływają wprost na wynagrodzenie, więc ewentualny błąd wprowadzenia ewidencji czasu pracy będzie pociągał za sobą odpowiedzialność pracodawcy, ale także błędy, za które będzie musiał w większym czy mniejszym stopniu zapłacić. Ewidencja czasu pracy może być prowadzona w wersji papierowej, może być prowadzona także w wersji elektronicznej. To zależy od pracodawcy, od systemów komputerowych, jaki ma, czy różnych tutaj także przyzwyczajeń. Bo w wielu zakładach jest prowadzona pewien element na samym początku w wersji papierowej. Później jest to przetwarzane w wersji elektronicznej, na samym końcu trafia do listy płac już w wersji cyfrowej. Ale z każdy z tych elementów trzeba poukładać to w taki sposób, aby nie mieć wątpliwości. I czasami zdarza się sytuacja, że ktoś nie wie, jak była wykonywana praca, czy było jakieś spóźnienie. I to jest ten właśnie obowiązek pracodawcy, aby móc to zrobić prawidłowo, rzeczowo, tak, żeby nie popełniać błędów.